Witam wszystkich oglądających mój film. Dzisiaj będzie znowu o filtracji wody. Wcześniej prezentowany przeze mnie dzbanek z filtrem firmy AQUAPHOR. To jest właśnie opakowanie od tego dzbanka. Wcześniej omawiałem, pokazywałem zaraz po wyciągnięciu z pudełka. A dzisiaj już po jednym dniu testów mogę już co nieco o nim powiedzieć, jak to się odbywa. No i będzie dzisiaj sama w sumie pokazanie, jak, jak to odbywa się sama filtracja za pomocą tego dzbanka. Może jeszcze pokażę. Dzbanek posiada swoją podziałkę. Tu jest pół litra, siedemset pięćdziesiąt, litr, litr dwieście pięćdziesiąt, no i półtora litra. Jest podziałka, co ułatwi na pewno użytkowanie tego dzbanka. Oczywiście sam dzbanek posiada system flip-flop, to co wcześniej w poprzednim filmiku pokazywałem. Tak to wygląda. Ten system jest połączony oczywiście z mechanicznym wskaźnikiem zużycia filtra. Każde odsunięcie tego właśnie, o, ten nam się po prostu ta, ten wskaźnik będzie nam informował, kiedy należy wymienić ten filtr. Jak już dojdzie na czerwone pole, to należy wymienić na nowy ten wkład, ten filtr. No dobra, to tyle jeżeli chodzi o to. Jeszcze teraz po przeprowadzonych moich testach ktoś się spyta, a ile czasu zajmuje takie przefiltrowanie wody. Przeprowadziłem najpierw test na pół litrze wody. Po wlaniu pół litra wody dzbanek przefiltrował w ciągu trzech minut. Potem przeprowadziłem drugi test po wlaniu półtora litra wody. Dzbanek przefiltrował tą wodę w ciągu dziesięciu minut, więc takie są. Kolejną rzeczą, którą trzeba pochwalić ten dzbanek, mój jeden znajomy ma taki identyczny, troszkę innej firmy może, ale tego, na tej samej zasadzie. I powiedział mi, że jeżeli od tego czasu jak ma ten dzbanek i po prostu wodę filtruje sobie za pomocą tego dzbanka, to nie ma czegoś takiego, że mu się w czajniku, jak gotuje herbatę na wodę, na herbatę czy na kawę, mu się tam kamień tworzy, więc pod tym kątem. No dobra, to może tak, pokażę jak to, jak to w sumie działa. Czyli tak, normalnie wlewamy. No i tak to wygląda właśnie, w taki to się przefiltrowuje nam ta woda wlana.
Ogólnie z zakupu mogę powiedzieć, że jestem zadowolony. No nie ma tu się czego spodziewać, no po tak prostej rzeczy. Jeżeli chodzi o smak wody, no każdy indywidualnie musi sobie po prostu zesmakować i zobaczyć. No ja tu jakiejś takiej dużej różnicy w smakowej, no coś jest, ta woda troszkę inny ma smak, ale aż jakiejś takiej, no nie wiem, porównywalnej, jakbym, nie wiem, się napił jakiejś wody źródlanej, no nie ma takiego efektu, no to tego nie można się spodziewać, że aż taki, ale jest inny smak na pewno. Dobra, to tyle, to tyle, co chciałem pokazać, jeżeli chodzi o, o samą filtrację za pomocą właśnie tego dzbanka. Jeżeli się filmik komuś przyda, łapka w górę, będę wiedział, że było warto go pokazać. Pozdrawiam wszystkich, ewentualnie zapraszam do obejrzenia poprzedniego filmu o tym dzbanku, który prezentuję i omawiam go tam świeżo po wyciągnięciu z pudełka. E- Ewentualnie do oglądania o innej tematyce moich filmików. Pozdrawiam, cześć!